Chciałbym Ci dzisiaj rzucić wyzwanie. Jeżeli się go podejmiesz, to w ciągu siedmiu dni możesz wiedzieć o inwestowaniu no więcej niż dziewięćdziesiąt procent polskiego społeczeństwa. I to nie będzie jakiś krótki webinar, który Ci obiecuje złote góry i o którym za chwilę zapomniesz, bo proponuję Ci udział w wydarzeniu, które po prostu zmieni całkowicie Twoje myślenie o inwestowaniu. Pokażę Ci same praktyczne rzeczy, czyli nie tylko zrozumiesz, ale też przećwiczysz od razu w praktyce. Czyli jeżeli Ty podejmiesz tą rękawicę, którą przed chwilą rzuciłem, zyskujesz moje pełne wsparcie, czyli krok po kroku Ci pokazuję, na czym polega to moje zyskowne i bezpieczne inwestowanie. I nie mówię o jakichś pseudoinwestycjach, w których rzekomo zarobisz miliony na starcie. Mówię o czymś bardzo spokojnym, gdzie nie staniesz się milionerem w parę miesięcy, ale które realnie pozwoli Ci pomnażać swój kapitał, no i przede wszystkim też zabezpieczyć go przed szalejącą inflacją dzisiaj. I pokażę Ci to wszystko dosłownie krok po kroku. Czyli najpierw zobaczysz, jak założyć konto u brokera, jaką platformę wybrać, no żeby robić to szczególnie z bardzo niską prowizją. Zaczniemy najpierw od konta demo, czyli daję Ci szansę, żebyś to poćwiczył bez jakiegokolwiek ryzyka. Działasz na wirtualnych pieniądzach. A następnie pokażę Ci, jak składać zlecenia. Używasz takiego systemu, który po prostu sprawdza się w różnych warunkach rynkowych. Wiem o tym, bo ja po prostu sam go używam od czternastu lat. No i wiele osób, których nauczyłem tego systemu, robi dzięki temu naprawdę sensowne pieniądze. Pokażę Ci też, jak ustawić zlecenia w taki dość mało znany sposób, tak zwanych bracketów, gdzie zabezpieczasz sobie Twoje ryzyko, a przede wszystkim nie musisz w ogóle śledzić rynku, bo one czekają po prostu, aż rynek Cię zabierze. No i na koniec dowiesz się, jak wybierać aktywa, do których szansa na wzrost jest po prostu największa. Czyli reasumując, po tych siedmiu dniach nie tylko będziesz wiedział, na czym polega inwestowanie, ale będziesz miał to przećwiczone. I jedyne, co potrzebujesz teraz, to zostawić nam maila, na którego bardzo chętnie wyślemy Ci zaproszenie do naszego wyzwania, do którego przed Tobą dołączyło już aż dziesięć tysięcy osób.